Witaj. W tej lekcji pokażę Ci, jak przekształcać wzory funkcji. Prześledzimy sobie to na takim przykładzie. W tym zadaniu należy pokazać, jak z funkcji podstawowej dochodzi się do tak rozbudowanego wzoru funkcji. Pierwszym krokiem jest określenie w tym wzorze, jaka to może być funkcja podstawowa. Ponieważ x jest w mianowniku, nie ma już nigdzie tutaj x, to nasuwa się funkcja podstawowa równa 1 przez x. I od takiej funkcji sobie zaczniemy. W naszym zadaniu w mianowniku do x jest dodane 3, więc kolejnym przekształceniem jest tutaj dodanie do mianownika trójki. W ten sposób powstaje nam funkcja przejściowa y2. Ja tutaj zastosowałem taką konwencję, że na każdym ze slajdów będzie widoczny u góry, tu troszkę większą czcionką, wzór funkcji, do której dążymy. No i mniejszą czcionką są dwa wiersze obliczeń i pod koniec każdego slajdu ja ten ostatni wiersz przepisuję na kolejny slajd w to miejsce i liczymy dalej. I tak też dzieje się w tym slajdzie. Tą postać przenosimy na następny slajd. Tutaj. W naszym zadaniu mamy dwójkę w liczniku. Żeby uzyskać z tej postaci dwójkę w liczniku, należy cały ten wzór funkcji pomnożyć przez 2, bo wtedy dwójka wymnoży nam licznik. I dzięki temu dostajemy już ten człon, który mamy tutaj. Przenoszę to do następnego slajdu. Mamy to tutaj. Teraz musimy uzyskać dwójkę przed całym tym wzorem i tutaj minus. Uzyskujemy to odejmując ten człon od dwójki. Daje nam to 2 minus 2 przez 3 plus x, czyli to jest już ten człon funkcji.
Ten człon przepisuję na następny slajd. Tutaj. Jak widać, no tutaj nasuwa się samo przez się, że należy tą funkcję, którą tu sobie nazwaliśmy y4, wrzucić do wartości bezwzględnej. Tak też robimy. W efekcie dostajemy ten człon. To już jest ten człon. Teraz już pozostało nam tylko uzyskanie tego ułamka 3 drugie i tego minus 1 tutaj. Ten człon przenoszę na slajd kolejny, w to miejsce. To jest nasze y5. No i co, żeby uzyskać 3 drugie z przodu, no to trzeba y5 pomnożyć przez 3 drugie, co daje nam już taką postać. Brakuje nam tylko minus 1. Tą naszą cząstkową funkcję y6 przenoszę na następny slajd. Y6, ona jest tutaj. No i od niej wystarczy teraz odjąć minus 1. To jest to minus 1. I w efekcie dostajemy już funkcję tą, z której startowaliśmy na początku zadania. Więc zadanie zostało rozwiązane, a po drodze pokazaliśmy, jak z funkcji podstawowej uzyskać kolejnymi przekształceniami taki rozbudowany wzór na końcu. Dziękuję za uwagę.